Witam serdecznie wszystkie osoby zainteresowane badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś będziemy omawiać nów w Skorpionie, ale zanim to zrobię, pozwolę sobie zaprosić Was na mój specjalny warsztat astrologiczny, który odbędzie się szesnastego siedemnastego listopada w Warszawie. Warsztat ten nazywa się Tajemnice Plutona i będzie całkowicie poświęcony ósmemu archetypowi zodiaku. Będziemy interpretować Wasze kosmogramy pod względem tego, gdzie jest usytuowany Pluton, Skorpion i ósmy sektor w Waszym kosmogramie oraz e, analiza zjawisk kulturowych od strony astrologicznej e, i praca nad Waszym warsztatem jako ludzi, którzy mają wydobywać tajemnice z innych w oparciu o ich kosmogramy. Um, zapraszam serdecznie, zwłaszcza że jeszcze Słońce będzie w Skorpionie i jeszcze Pluton będzie, ostatni moment, w Koziorożcu, a później przechodzi do Wodnika i zaczynamy nowy rozdział w dziejach ludzkości. Dobra, biorę się do pracy. Więcej szczegółów na ten temat na mojej stronie internetowej, link zamieszczę poniżej. Poniżej też znajdziecie link do Starsy, mojej aplikacji astrologiczno-tarotowej, nad którą pracuję. Dobra, do dzieła. Nów Skorpiona wydarzy się pierwszego listopada o godzinie trzynastej czterdzieści siedem dla Warszawy. Nów to inaczej spotkanie Słońca z Księżycem, czyli początek nowego miesiąca lunarnego, koniec starego miesiąca lunarnego. W tym przypadku ta koniunkcja wydarzy się w dziewiątym stopniu i trzydziestej piątej minucie Skorpiona i to jest dwadashamsa Wodnika. Wodnik jest też władcą tego kosmogramu, bo w nim znajduje się ascendent tego kosmogramu. Co mają wspólnego ze sobą Wodnik i Skorpion? Intensywność, atomową intensywność. Znaki te nie biorą jeńców. Są one bardzo mocno przywiązane do tego, co wnoszą do świata, a wnoszą siły transformacyjne. Skorpion robi to przez ewolucję, Wodnik robi to przez rewolucję. Więc wychodzi na to, że dwa światła, Słońce odpowiedzialne za twórczą świadomość i Księżyc odpowiedzialny za emocjonalne reakcje, spotykają się po to, aby przynieść nam intensywność transformacji. Skorpion ma to do siebie, że wydobywa tajemnice z podziemi. Pokazuje coś, na co nie chcemy patrzeć. Odwołuje się do czegoś, co działa poza zasadami Ale działa. Jest niezwykle skuteczne. Jest ewolucyjnie skuteczne. Jest cała dyscyplina astrologiczna, metodologia astrologiczna, astrologia ewolucyjna oparta na Plutonie, na tranzytach Plutona i tego, gdzie jest umiejscowiony on w kosmogramie. Tym też będziemy się zajmować w ramach mojego warsztatu Tajemnice Plutona. Nów ten ma nas zaprosić do tego, aby nie bać się patrzeć w głąb i aby mierzyć się z siłami, które zachęcają nas, bądź też zmuszają nas do tego, żeby ewoluować. Znaczy pewne zmiany są niemożliwe do uniknięcia. I Pluton to pokazuje. Bardzo mocno będziemy czuć w ramach tego nowiu, co musi zostać przetransformowane w naszym życiu, aby dalej funkcjonować, aby dalej istnieć, aby dalej się rozwijać. Nie będziemy w stanie tego uniknąć. Nie będziemy w stanie sobie tego darować. Jest dużo mocnych aspektów, trudnych aspektów w tym kosmogramie, które wskazują na tę potrzebę skonfrontowania się z jakąś tajemnicą, sekretem, od którego zależy nasze dalsze istnienie i funkcjonowanie. Jakby mogliśmy pozostawiać na wierzchu, mogliśmy odwracać uwagę do tej pory, mogliśmy bawić się, że będzie tak, jak się umówimy, ale nie. Prawda spoczywająca na dnie teraz domaga się uznania. Jeśli jej nie uznamy, no to wtedy kataklizm, tragedia, yy, trzęsienie ziemi i to wszystko, co idzie wraz z Plutonem i Skorpionem, czyli rozpad, rozkład, wydalenie. Chyba że zdecydujemy się zrzucić z siebie skórę, fałszywą skórę, tak jak robią to skorpiony, i pokażemy, kim jesteśmy naprawdę. Kim naprawdę z natury jesteśmy, by dalej móc funkcjonować w świecie jako gracze, poważni gracze, poważne uczestniczki, uczestnicy tej sytuacji, w ramach której stawką jest nasz sukces, nasz ewolucyjny sukces w rozumieniu jednostkowym i kolektywnym. Um, w ramach tego nowiu możemy doświadczać różnych przymusów wynikających ze zobowiązań finansowych. Wszelkiego rodzaju kredyty będą doskwierać nam jeszcze bardziej niż zazwyczaj. Wszelkiego rodzaju powiązania majątkowe, majątkowo-spadkowe również będą oddziaływać ze zdwojoną siłą. Oczywiście na poziomie psychicznym. Czuć będziemy tę odpowiedzialność, to jarzmo, to brzemię bycia uwikłanymi w jakąś sytuację, która jest definiowana przez kapitał, który nie liczy się z ludzkimi uczuciami, nie liczy się z tym, czego chcą jednostki. Kapitał jako pewna siła ewolucyjna, reprezentowana przez Skorpiona i Plutona, pokazuje, w którą stronę mamy zmierzać, aby ewoluować dalej jako kolektyw, czy też jako gatunek.
Um, ważny nów ze względu na to, że mniej więcej trzy tygodnie później, już po pełni w byku, Pluton wreszcie opuści na dobre Koziorożca. Ostatnie dwa lata to był czas wahania się Plutona, czy zostać w Koziorożcu, czy przejść do Wodnika, ale wiadomo, że wszystko idzie przed siebie. Prędzej czy później musi iść przed siebie. Również i Pluton. I dziewiętnastego listopada Pluton przejdzie do Wodnika, gdzie spędzi około dwadzieścia lat. Pluton w Koziorożcu pokazał nam, jak działają hierarchiczne struktury i że one same z siebie nie chcą się zmieniać. To znaczy beneficjenci hierarchicznych <clears throat> struktur nie będą się zmieniać. Czyli ojcowie stojący na czele jakiejś rodziny będą czerpać korzyści z tego, że w tej rodzinie było jak było i tak ma pozostać. Ale kiedy Pluton przejdzie do Wodnika, rewolucyjnego Wodnika, to okaże się, że być może dekapitulacja jest jedynym rozwiązaniem na to, ażeby cokolwiek poszło przed siebie. Dokładnie tak jak stało się to w ostatniej dekadzie dziewiętnastego, przepraszam, osiemnastego wieku, osiemnastego wieku, czyli kiedy ostatni raz Pluton był w Wodniku i doprowadził do na przykład rewolucji francuskiej. Być może stoimy u progu takiej rewolucji. Już zmęczeni, rozczarowani i chyba pogodzeni z tym, że szefowie, politycy, władcy, ojcowie są zwolennikami patriarchatu. Po prostu. I trudno jest się dziwić, żeby było inaczej. Czemu mają nie korzystać z czegoś, co zostało stworzone dla ich korzyści? Oczywiście um, osoby i podmioty będące na dole hierarchii społecznej również korzystają z tego, że są podopiecznymi dziećmi, e, barankami i owieczkami podążającymi za pasterzami. No, teraz, kiedy Pluton przejdzie do Wodnika, walczyć będziemy o bardziej egalitarne stosunki, które wprowadzone być może będą tylko i wyłącznie na drodze rewolucji. Jest dużo rewolucyjnych napięć w tym kosmogramie. Um, podstawowa oś napięć jest taka, że mamy Merkurego na końcu Skorpiona i Urana na końcu Byka. Jeśli ten aspekt nie wymusza na nas mówienie prawdy i tylko prawdy w zgodzie z jakąś naturą rozpoznaną chociażby przez zmysły, zdrowy rozsądek, no to nie wiem, co to oznacza.
Zwłaszcza, że no, ascendent w wodniku pokazuje bezwzględne przywiązanie do prawdy, za wszelką cenę, za cenę przewrotu, za cenę dekapitulacji tych, którzy są na górze. Um, I Uran robi kwadraturę do ascendentu, descendentu, Merkury robi kwadraturę do ascendentu, descendentu, czyli mówienie niewygodnej prawdy wywoła napięcia, ale te napięcia są potrzebne po to, żeby osiągnąć to, co jest na szczycie kosmogramu, czyli Wenus na medium Celi w Strzelcu, w opozycji do Jowisza. Czyli relacje, w których jest prawda, relacje, w których wyzwalamy się od jarzma przemocy, załatwiania spraw drogą przemocową. Prawo. Niech zapanuje prawo w relacjach. Niech u podstaw będzie prawo. Duch praw. Mamy Jowisza na imum Celi, więc nasza egzystencjalna sytuacja zależna jest od tego, jak szczerze i uczciwie będziemy mówić o prawie i o prawdzie, która ma być realizowana przez prawo. Kolejna opozycja, skłaniająca do konfrontacji z tym, co bolesne, trudne, ale jednak konieczne do tego, żeby poczuć się bezpiecznie, naprawdę bezpiecznie i w rodzinach, i w społeczeństwie. Opozycja Mars i Pluton. I to jest opozycja, która będzie trwała przez pół roku, ponieważ za chwilę Mars będzie retrogradował. Czeka nas znowu retrogradacja Marsa. Bardzo dużo gniewu, złości będzie do przetoczenia w relacjach rodzice-dzieci. Dlatego, że angażowany jest tutaj archetyp raka, czyli ci, którzy się opiekują nami w rodzinach, i lew, czyli dzieci, ci, którzy są beneficjentami tej opieki. Mars, bujając się na granicy rak-lew, pokaże, że tam potrzebny jest ogień, który wypali jakiś fałsz. I ten fałsz zostanie zmyty również przez lawinę radykalnej, rewolucyjnej prawdy, która będzie działać i spływać z góry wraz z przejściem Plutona do Wodnika. To nie jest łatwa opozycja. Czy to nie są łatwe opozycje? Może z wyjątkiem tej opozycji Wenus-Jowisz, ale jakby wszystkie aspekty wenusjańskie są dosyć przyjemne. Natomiast na pewno opozycja Pluton-Mars nie jest przyjemna. Szczególnie będzie to dotyczyć ludzi, którzy mają um, słońce urodzeniowe albo księżyc urodzeniowy na końcówce znaków kardynalnych czy na początku znaków stałych. Czyli y, końcówka wagi koziorożca, barana i raka i początek lwa, skorpiona, wodnika i byka.
Trudne pół roku, ale już jak się uda przeprowadzić tę operację oczyszczania, odkażania, to będzie łatwiej. Później będzie łatwiej. Teraz jest trudno, żeby później było łatwiej. Ale jest też dużo wspierających aspektów. Mamy w tym kosmogramie prawie pieczęć Salomona, a na pewno mamy latawiec. Pieczęć Salomona to jest sześć planet tworzących ze sobą sześć sekstyli i sześć trygonów, co daje nam gwiazdę, w konsekwencji gwiazdę. Brakuje tylko jakiegoś elementu na końcówce Panny albo na początku wagi, ponieważ Merkury jest na końcówce Skorpiona. Tworzy sekstyl do Plutona na końcówce Koziorożca. Pluton tworzy sekstyl do, do Neptuna na końcówce Ryb. Neptun robi sekstyl do Urana na końcówce Byka. Uran robi sekstyl do Marsa na końcówce Raka. I teraz coś powinno utworzyć sekstyl do Marsa na końcówce Raka i Merkurego na końcówce Skorpiona, będąc na końcówce Panny. Czyli jeśli macie Słońce, ascendent albo księżyc na końcówce Panny albo na początku Wagi, no to czeka was bezmiar błogosławieństw. Po prostu lawina szczęścia i możliwości, które dadzą wam sukces, ogromny sukces. Patrzcie w wasze kosmogramy urodzeniowe, bo może ta pieczęć Salomona da wam coś, na co czekałyście i czekaliście <clears throat> całe życie. I wtedy ten skorpioni nów, on aktywuje w was siłę, jakiej w sobie nie znacie, której nie podejrzewałyście i nie podejrzewaliście w sobie. Nic tylko korzystać. Nic tylko wiedzieć, kiedy z tego korzystać i w jakim celu z tego korzystać. Powiedzmy sobie szczerze, jeśli nie idziemy wraz z plutoniczno-skorpioniczną siłą ewolucji, to wtedy dochodzi do unicestwienia i regresu, który będzie trudny w obsłudze.
Dlatego lepiej jest zaakceptować to zaproszenie do gruntownej przemiany, być może zrezygnować z czegoś, odżałować coś, stracić coś, czego nie jesteśmy w stanie zabrać na drugą stronę. Bo przywiązanie do jakichś struktur przeszłości może mieć opłakany skutek dla nas. Świat i tak wymusi na nas zmianę. I albo będziemy współpracować ze światem, przede wszystkim na poziomie naszego instynktu, w nas samych, no albo przyjdzie nam za to zapłacić dość wysoką cenę. Więc powiedziałbym tak, ten nów Skorpioni to jest głębokie spojrzenie w otchłań, gdzie czeka na nas jakaś prawda, którą potrzebujemy zaakceptować w sobie, aby móc dalej ewoluować i wzrastać i korzystać z potęgi, która jest do naszej dyspozycji. To jest dla nas. Stawką jest potęga, z której albo skorzystamy, albo ona skorzysta z nas. No dobra. To byłoby wszystko. Jak zwykle czekam na wasze komentarze, uwagi i spostrzeżenia. Zapraszam was na Tajemnicę Plutona w listopadzie w centrum Warszawy, w mojej pracowni. I jak zwykle jestem do waszej dyspozycji. Pozdrawiam, cześć.